Bo on tam zrobił 40-minutowy film. Głupot tam nagadał, ale dla mnie to lepiej, nie? W ogóle wydaje mi się, że ten film, który teraz będę nagrywał na Konopa, że on będzie najmocniejszy ze wszystkich. Widziałeś film Konopa? Nie, jeszcze nie widziałem. A jest jakiś? To mu podeślij linka widzu. Osoby, które mnie nie lubią, dalej mnie nie lubią. Osoby, które mnie lubią, dalej mnie lubią. I to jest w momencie, kiedy jeszcze na film nie odpowiedziałem. Natomiast gdy odpowiem na film, to jak pokazała historia. Konop już nagrał z 3 filmy na mnie. Za każdym razem, gdy odpowiadałem, było chyba trochę odwrócenie nagłe, nie? Myślicie, że teraz będzie odwrotnie? Teraz będzie najmocniejszy film ze wszystkich. Dla mnie tylko smutne jest to, że mimo, że za każdym razem ludzie pisali, o, Konop ci teraz dał dobre argumenty, chyba nie odpowiesz, nie dasz rady się wytłumaczyć. Za każdym razem się wytłumaczałem i teraz już mamy trzecią taką sytuację i dalej są jakieś głosy, o, teraz to Konop dał dobre argumenty. No, nie wiem o co kaman. Ojej, ale tu nie można użyć na niego. Też są nowe sprawy, nie? A, wracając do tematu. Jak odejmiemy wszystkie rzeczy, które się wyszły jakby w tym roku, nie? No to co zostaje? Że przez rok co miał w teczce po roku? Ubrania Dragon Balla, z których się całkowicie wytłumaczę. Fałszywe zeznawanie na policji, z którego też się całkowicie wytłumaczę. I coś tam jeszcze jest? Bo reszta rzeczy, no to jest tak, techniki manipulacji Wardęgi. No to film wyszedł w lutym, więc w styczniu Konop nie miał o nim pojęcia. Karpa Tree, no to też post z wykopu chyba z marca albo z lutego, no to też w styczniu Konop o nim nie wiedział. Natomiast w styczniu już zapowiadał, że zbierał teczki od roku, więc tam kurwa nic nie ma. Że mógł to wytłumaczyć inaczej. Więc ja oczekiwałem się, że film tworzony przez kilka miesięcy będzie naprawdę solidny, będzie skonsultowany z innymi jakimiś osobami, żeby po prostu nie było żadnego słabego elementu, nie? Ja robię filmy na przykład tydzień albo 2 tygodnie i tam naprawdę eliminuję większość słabych momentów, nie? Jeżeli tłumaczenie jest dziurawe, to go po prostu nie daję. Natomiast Konop, robiąc film przez 4 miesiące, no bardzo dziurawe tłumaczenia dawał, gdzie ja wszystko podważę tak naprawdę, nie? Po tygodniu. Więc wiecie, jeżeli gość robi film 4 miesiące, a ja go po tygodniu pisania scenariusza całkowicie podważę i jeszcze skontratakuję, że on dostanie obrażenia, nie ja, no to mam prawo twierdzić, że ten film jest słaby, nie? Jeżeli by go robił jeden dzień, no to bym powiedział, okej, całkiem dobry film, jak na jeden dzień roboty. Ciężki to był upadek. Ten mój upadek mógłbym porównać tak, jakbym spadł z dywanu na podłogę. Mniej więcej takie obrażenia dostałem, nie? Ale tak jak mówię, zamierzam odpowiedzieć. Na argument z koszulkami Dragon Balla też odpowiesz? No oczywiście, że tak. Przecież odpowiadałem na to na live'ach kilka razy, nie? Wystarczy oglądać moje live'y. Dla moich widzów to nie jest nic nowego, nie?
Porównaj sobie stroje z Dragon Balla, znaczek kanji, porównaj sobie to, co ja używam. Ty myślisz, że ja nie mam faktur, że ja nie mam papierów na to wszystko? Kurwa. To na pewno bym robił wtedy verse of dramy, nie? Bym się podłożył i wyszedł na hipokrytę, tak. Aj. Można mi wiele rzeczy zarzucić, nie? Ale chyba nikt nie powie, że... Mnie ciekawi ta kwestia twoich ciuchów z mutym Dragon Balla. Czekajcie, tam jeszcze coś było. Czy jego argumentacja w stosunku do tego jest słuszna? Nope. To będę wyjaśniał jako pierwsze, bo to będzie no mocny, bo tam mam fajne rzeczy. Kodow dał mi tyle czasu, żeby wszystko ogarnąć, że to jest głupio rozegrane w ogóle, nie? To jest tak źle rozegrane.